Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Ja jestem Yuno i już mnie bandyci atakują. Au. E, Geralt, walcz, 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 cholera.
Ile mam czekać?
Mm, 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 mm. Pięknie, teraz tych jeszcze. Doskonale. O, proszę, jeszcze tu się jakiś schował. No i pięknie. Tak nieodkryte miejsce już mamy. Całkiem nieźle odkryte. W zasadzie nic mi to takiego nie dało, ale a, trochę monet. No cóż. Mm, nie wiem na mapie, jak to wygląda. E, tak, tak jak mówiłam... Co to? E, tak jak mówiłam, no troszeczkę też pozwolę sobie się tu pobłąkać, e, bo niby nic ciekawego, ale w zasadzie e, jeśli jest szansa na znalezienie czegoś fajnego, troszeczkę e, uzyskania punktów doświadczenia, no to jestem jak najbardziej za, tym bardziej, że wszystko tutaj w miarę w jednym miejscu się utrzymuje. <laughs> Tak, po-, podleciałam nie do końca tu, gdzie planowałam, bo znacznik sobie walnęłam trochę dalej i tak wiem, że obrany cel mnie tak wiedzie za nos trochę niebezpiecznie, bo jeszcze nie mam tylu punktów doświadczenia, które by mi umożliwiły bezpieczne tam wybranie się. No tu mamy jakiś dziwaczny most i gra mi pokazuje ten znak zapytania jako jakieś ciekawe miejsce. O! Hm. No proszę. Warto takie rzeczy szuk-, przeszukiwać. No, ale też nie ma sensu się przy nich chyba zbyt długo zatrzymywać. A więc jest i płotka. I tak, chciałabym ruszyć gdzieś...
No nie wiem, gdzie jakieś... No niechaj będzie tutaj, ale chciałabym może jakieś zadania porobić, albo no nie wiem. Chociaż zaraz. Tu jest miejsce mocy, więc od opuszczonej wioski może się do niego wybierzemy, co? Hmm. Nie za ładna pogoda nam się tu zrobiła. Jej, ile zwierzątek w lesie. No to w każdym razie... Zaraz, tu był drogowskaz. Dobra, przeleciałam trochę za szybko go i nawet nie zauważyłam, że minęłam coś takiego. Dobra, nie płoteczka, tylko to właśnie. I moje miejsce mocy będzie chyba bliżej od zniszczonego mostu. Nie wiem w sumie, czy w Białym Sadzie jest jeszcze aż tak dużo rzeczy do robienia. Mapa, mapa, mapa. Tu znacznik. I tutaj też jakieś miejsce nieodkryte. Wow. W ostatniej chwili udało mi się to przeskoczyć. Mm. Dobra, płotki nie będę przywoływać, bo strasznie to skaliste wszystko jest. Mm. I w sumie, że skaliste, mm, to ja się trochę boję, że ja tu zaraz zginę głupio. To może warto byłoby sobie zapisać. Mm. Ojej. <gasps> Korony i oreny. Ale z tym miejscem ewidentnie coś jest nie tak. No dobra, mamy i miejsce mocy.
Mm, magia to miejsce mocy.
Dawaj. Na pewno coś nas zaraz zaatakuje. Chyba że nie. Dziwne. Hm. Nic mnie nie zaatakowało. No proszę, proszę, nie spodziewałam się. Dobra, na mapie coś tu jeszcze ciekawego było właśnie. Jakieś nieodkryte miejsce.
Mm.
Chodź do wujka!
Idę, idę. Ładne zaproszenie. Więc już lecę. A macie? <laughs> Ślicznie. Teraz proszę, zbieramy, co powypadało z nich. I trzeba będzie do jakiegoś kupca pójść, odsprzedać te niepotrzebne rzeczy. Krowie mleko, cudnie. O, proszę. O, schemat jakiś. No i dobrze. Okej, czyli jak to na mapie wygląda? Jest i zniszczony most. Co to? Zielarz. Składniki alchemiczne. A to co? Nieodkryte miejsce. Dobra. To wybierzemy się do tartaku. Wow. Coś zwłoki. Myślałam, że mogę także je przeszukać. A czyli do tartaku to może za moment. Mm. Nie, coś mnie będzie zaraz atakować. Wracam na ścieżkę, na ścieżkę. Ja wiem, że takie odcinki, w których po prostu sobie biegam, mogą być mniej ciekawe do oglądania. Ale no, jednak to jest gra, w której jakby nie patrzeć, to wszystko się opiera na tym przemierzaniu, tak, mapy. I tak, do zielarza to może w dzień pójdziemy, a na razie zobaczymy, co to jest za miejsce takie tam. Ręka jakaś odkrojona. Nie wygląda to najlepiej. Mm, bestyjki jakieś mi się tu rozbiegają. Ale to...
Co za smród.
<laughs> A macie, to tylko gule. Mm. Mm, I walnij go cudnie. Wszystkie? Wow, filmik nawet. Tego się nie spodziewałam.
O, jak miło. To ja jeszcze wezmę sobie co moje i z nimi, z tymi ludźmi może zaraz spróbują pogadać, bo może wiecie, będą chcieli się jakoś odwdzięczyć i może coś Geraltowi zaproponują. O, możemy sobie tu wejść przy okazji. Mhm. Szafki wszelkie posz-, poprzeszukujmy. Ojejku. No i dobra.
Witajcie, hej!
Powitaj.
Dzięki za wszystko.
No fajnie, fajnie. A, mogę to.
Witajcie, hej!
Przedmioty zostały wzmocnione, to cieszę się.
Witajcie, hej!
A, tu jeszcze coś jest. A, dobra, kupiec.
Witajcie!
Dobra, więc pohandlujemy sobie z nim.
Pokaż mi swoje towary.
To to. Hej, nie, nie, nie. To miało być. Hmm. Tak w ogóle to chwila, moment.
Bywaj.
Ale głupio najpierw zrobiłam z tym swoim mieczem. Zaraz zobaczmy, co ja mam takiego. Mm, zaraz, a jak się... To jest tak, dwadzieścia trzydzieści. Mm. Nie. Mm, wow, to jest najlepsze. Czyli mamy tak, tak, tak. Miecz ze Złotego Miasta. To to my sobie zachowamy, a resztę sprzedamy. Co to jest? Mm. Jakoś nie ogarniam niczego z tego. To możemy dwadzieścia osiem sprzedać. To. Mm.
Ale... A? Ale jak ja mam to? Hm. Ja tu wielu rzeczy nie ogarniam, powiem wam tak. No dobra, jeszcze sobie z tym kupcem trochę pohandluję.
Witajcie!
Mm, wiem, że to dla was może być...
Pokaż mi swoje towary.
No, cholera, dlaczego on mi to zabiera? Tak, co to jest? Nie chcę. Hmm. To. Rękawice myśliwskie, tak. Mm. I zobaczmy, on nie ma nic chyba ciekawego takiego. Dobra.
Bywaj.
I chyba tak jest ok. Teraz czy na mapie jest tu jeszcze jakiś znacznik ciekawy? W zasadzie to nie, co to? Opuszczone miejsce, kamień szlifierski, tartak. I tutaj do tego zielarza bym się może wybrała. Bo u zielarza można by pewnie, chociaż nie wiem, to raczej u alchemika chyba trzeba by szukać mm, tych przepisów na jakieś różności. Mm, ale w sumie można zobaczyć.
Tak?
No dobra. O, i właśnie o Klarę też podpytamy. Najpierw może o tamtą dziewczynę dokładnie.
Co się stało z Beną?
Zaczęło jej się polepszać. I wtedy zabrali ją Nilfgaardczycy.
Nilfgaardczycy? Czego mogli od niej chcieć?
Nie mam pojęcia. A jak wiesz, oni nie mają zwyczaju się tłumaczyć.
Dobra, najpierw o to
Masz jakieś...
Coś się znajdzie.
podpytamy. Tam zioła jak zioła, ale może to jest odwar z trola, a ja bym potrzebowała może jakiś mm, przepis na Mm, olej z... Na olej na jakieś te potwory ala insekty czy coś, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, o Klarę zapytajmy jeszcze.
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Przyznałam, mało powiedziane. Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie. Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem. Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę. Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu. Miało być po dobroci, ale... Sam widziałeś. Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej. Wystarczy popytać, ale, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
Wow, coś nam wpadło! Jej! Fajnie. Mm. Dobra, tutaj mnóstwo jest jeszcze krzaczków do obrabienia. Mm. W sumie, no, łatwe tutaj zbieranie tego wszystkiego. Szkoda, że nie ma e, tylko opcji zgarnij wszystko czy coś takiego, bo bardzo by mi sytuację <laughs> ułatwiła. Ale dobra. Mm. Chodźmy już do tego drogowskazu, mm, bo w sumie
A może wy byście nas od złego wybawili?
zadań to już na razie wydaje mi się, że w tym miejscu całkiem sporo zrobiłam. Tu jest jeszcze parę nieodkrytych miejsc, to prawda, ale mm, zaraz, zaraz, zaraz. Nie chcę tego zadania. Biały sad ogólnie. Hmm. Zaraz, stop. <laughs> Najpierw chcę ogarnąć, jak to jest z tymi zadaniami. Weźmiemy się za to. I ruszamy Yy, mapa świata. Tutaj. Tylko pytanie gdzie? A, tablica ogłoszeniowa. Może być jak najbardziej. Tylko że tędy trzeba będzie ruszyć.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owym spustoszonej wojną krainie.
Hmm, tak, to już się słyszało, ale mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko też takim spokojniejszym odcinkom, ale nie chciałabym za dużo nawet takiego plątania się wycinać, bo jednak wydaje mi się, że nawet takie poszczególne ploteczki, które tam zasłyszymy od jakichś mieszkańców, że no one też mają taki swój mm, klimat i miło jest je posłuchać, wiedzieć potem, bo też nawet z pozoru błahe rzeczy potem mogą się jakoś, wiecie, mm, odbić na fabule i głupio by było czegoś nie nagrać.
Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika. Wyprzedził go Dziki Gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek, dzięki których Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Tylko wczytywania mogłyby być szybsze, no nie ukrywam. No tak. Jestem tutaj, szybko zerknę, czy gdzieś w tej wsi kamień szlifierski, kowal. Nie, co ja miałam patrzeć? <laughs> Już zapomniałam. Chciałam jakiejś tablicy mm, ogłoszeń szukać. Tu jest dopiero. I tu owszem się wybiorą, ale najpierw jeszcze o alchemika bym chciała zahaczyć. Bo marzy mi się, znaczy tak cały czas staram się pamiętać e, o tym oleju na insektoidy, albo w sumie nie chce mi się. <laughs> Ojej, wiem, ja jestem bardzo osobą zdecydowaną, jeśli chodzi o to, co ja w sumie chcę w grze zrobić w danym momencie. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra. A znacznik niech sobie będzie. Mm, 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 mm. Może po drodze coś fajnego znajdziemy. Wow, co to? A, nie chce mi się z nimi walczyć. W sumie to, że postanowiłam także mniej ważne rzeczy porobić, poogarniać sobie tutaj, to nie znaczy, że mam zamiar walczyć z kim się tylko da. Bo też z moimi umiejętnościami to nie zawsze jest to dobrym pomysłem. Czasami kłopotów lepiej najzwyczajniej w świecie unikać.
To już chyba jest całkiem blisko, więc...
Jedziemy!
Dobra, Geralt z konia złaź. Hmm. No i jest i tablica ogłoszeniowa, to ja z chęcią zerknę, co jest na niej. O, to weźmiemy. I gdzieś w ekwipunku to powinno być. Co to jest? Hmm. Upiór. Ja bym w sumie się leśnicą z chęcią zajęła, tylko czy to mi się w zadaniach e, pojawi? Dobra, z chęcią z sołtysem porozmawiam najpierw, żeby jakoś o tym potem nie zapomnieć. Dobra, którędy się do tego wchodziło? Tędy.
Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz
O, jest i sołtys, nie muszę wchodzić.
Witaj.
W jakiej sprawie?
W sprawie ogłoszenia o leśnicy. Wy je daliście, tak?
A no ja. Zajęlibyście się tym, wyście wiedźmin, dobrze zgaduję? Żem widział na obrazku u babki w książce. Monstrum albo wiedźmaka opisanie. No jak dziś pamiętam. Nam to strach, ale dla was co to taka leśnica?
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Hmm, no, to ile sobie policzycie?
Nie będziemy zdzierać. Tak wyśrodkują.
No, to brzmi rozsądnie jak za taką leśnicę. Ale nie mamy tyle.
Hmm.
Spuśćcie trochę.
Troszeczkę możemy.
No, to brzmi rozsądnie jak za taką leśnicę.
Hmm. Serio?
Ale nie mamy tyle. Spuśćcie trochę.
Facet, nie umiesz się targować, ale jest mi szkoda cię.
A, niech będzie.
No.
Zajmę się tym. Ktoś widział tę leśnicę i może mi o niej opowiedzieć?
Stary Willem pewnie widział, ale on nic wam nie opowie. Słabe miał serce. Znaleźliśmy go rano na polu. Teraz ludziska boją się w nocy wychodzić.
Ale zwłoki też nam mogą coś opowiedzieć.
Ale pogadajcie z Agnetą, na skraju wsi mieszka. Podobno widziała upiora.
I nic się jej nie stało?
<laughs> Jej? Ona trzech mężów przeżyła. Takiej babie to i leśnica nie da rady.
<laughs> Pewnikiem. Dobra. Sprawdzę sobie jeszcze, czy na pewno nic nie macie, panie, tutaj. Hmm, lalka? Po co takiemu człowiekowi lalka? Oj, ja chyba nie chcę wiedzieć.
Fajeczka to już zrozumiałe, ale lalka bez przesady. Dobra, przeskoczmy to. Tutaj jeszcze jakieś właśnie wory, beczki. A dla mnie się wszystko przyda. Skrzyneczka. Hmm, drut, nie wiem po co mi. A tu jakiś chłop.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kiwi.
O, jest.
Podobno możesz mi opowiedzieć coś o upiorze, który nawiedza wioskę.
Tak, widziałam ją. Widziałam leśnicę, jako i teraz ciebie widzę, Wiedźminie.
Cudnie.
Jak wyglądała? Spróbuję ją dokładnie opisać.
No, po prawdzie aż tak dobrze to jej nie widziałam. Ciemno się robiło, jakiś kształt blady mi zamajaczył, jakby para. Podeszłam bliżej, a ten obłok gęstnieć zaczął i zobaczyłam coś jak twarz za mgłą.
I co było potem?
No co miało być? Myślałeś, że czekać będę, aż mi się cała upiorzyca pokaże?
<laughs>
Pobiegłam do wioski wszystkim opowiedzieć.
Brzmi rozsądnie.
Rozumiem. Mówisz, że ukazała ci się tuż po zmroku? To ważna wskazówka, dziękuję.
No to raczej nie jest to południca, a może na przykład...
Bywaj.
A... <laughs> Fajny dzieciak. Eee, nie południca, ale może północnica jaka... Oreny, oreny, oreny. Z kupcem to ja w sumie gadać nie chcę. Oj, przydałoby się niestety kończyć odcinek. Wiem, że w sumie mało w tym zrobiłam. Ale cóż. No tak. To wiadomo, czym będziemy się zajmować w kolejnym, a na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!